Siemanko, siemanko, z tej strony GrYfciu, witam cię w kolejnym odcinku z Kronik Myrtany Archolos. Kontynuujemy sobie nasze polowanie. No i co, rozwaliliśmy szczury czarne. Teraz tylko iść dalej i zobaczyć, bo tutaj na pewno były jeszcze małe. Albo młode w sumie. Jeden jest na pewno, ale więcej nie widzę. On dostanie jakiś damage dzisiaj, czy tak nie bardzo? Halo, gro? O, wow, na hita, wow, nice. Nice. Dobra, tu jest jakiś obóz do góry. Ja nie wiem, czy ja będę chciał tu iść. Leśne jagody, takie rzeczy, to trzeba to zbierać od razu. Prawda, mamy tego trochę już. Ale nigdy za mało, więc... Oj, oj, prawie zbugowałem grę, więc trzeba uważać, dobra. Na spokojnie, słuchajcie. I teraz tak, gdzie ja w ogóle jestem? To jest moje pytanie. Gdzie ja w ogóle jestem? Przed ósemką, przed kopalnią królewską. I kopalnia królewska jest za nami i klasztor. No dobra. No dobra. To co, chyba sobie tam podejdziemy, nie? Skoro to jest tuż za nami tutaj, nic innego już dalej nie ma. Więc to jest jakiś tam skraj mapy. W sumie chciałbym to sprawdzić. Pytanie tylko, czy są tu jakieś moby w okolicy, bo wygląda to no, niebezpiecznie tutaj. Wygląda to dość niebezpiecznie. Uuu, tu są jakieś inne krwiopijce, bagienne. Dobra. Ten dźwięk tego ptaka mnie trochę przeraża. Tak szczerze mówiąc, troszeczkę przerażający jest. Gdzie my jesteśmy? To za cholerę kopalni królewskiej nie przypomina. Do Wilczego Leża. Do klasztoru magów wody. Nie, my zeszli gdzieś niżej. Mgliste moczary. Aha. A, czyli do klasztoru w tamtą stronę. No dobra. To sobie zlutujmy to miejsce.
Teraz się załatwię.
O kurwa. No to jednak sobie polutowałem? Widzicie, jak się super zlutowałem? Że dostanę tu na dziurę jeszcze od niego.
Już po tobie, śmieciu.
No i tyle było. I to tyle było. Masakra, nie zapisywałem. Zapisałem. Nie zapisałem.
W którym miejscu? Poczekajcie, zapisałem czy nie zapisałem? A nie, zapisałem. No dobra, to wiemy już, że w tamtą stronę nie ma sensu iść po prostu. W tamtą stronę nie ma sensu iść. No tu mamy jakieś ścierwojady, więc sobie bardzo chętnie jeszcze na nie popolujemy. I dziki... Ej, ale tutaj jest bardzo łatwy ten teren, tak stwierdzam.
Niczego tu nie znajdę.
Oprócz tego jednego cieniostwora. No tak szczerze mówiąc, nic tu nie ma. Takiego, co mogłoby nam zrobić krzywdę, nie? No co, młody dzik, krwiopijca, no bez przesady już. Tu jeszcze coś na górze jest. Kurna, jakie tu są tereny w ogóle. A, ewidentnie coś tu na górze jeszcze jest. Na górze, na dole. A tędy było jeszcze w ogóle zejście też. Ja pierdzielę. Ile tutaj możliwości jest, słuchajcie. O kurwa, tu są wargi. No nie ginę! Aaaa! O Boże, ja wiedziałem, że to się tak skończy. Jak zobaczyłem napis warg, to ja już wiedziałem, że trup, nie? Ja już wiedziałem, że to będzie trup. To się po prostu nie mogło inaczej skończyć niż trupem w tej sytuacji. No dobra, jeszcze raz te ścierwojady. Na całe szczęście one są na hita, więc nie ma problemu.
Nic tu nie ma.
Muszę częściej zapisywać, nie?
Niczego tu nie znajdę.
Częściej zapisywać. Ale że te wargi w ogóle są takie mocne, że one one-hitują, no to grubo jest, nie? To grubo jest, tak stwierdzam. Ale dużo tych skór tego wszystkiego mamy. Fajny hajsik będzie, jak przyjdziemy. Jak wrócimy. Myślę, że nasza szefowa będzie zadowolona. Myślę, że będzie zadowolona, słuchajcie. Oby! W sumie, oby. Dobra, pytanie tylko, czy my od razu tam... Nie no, wyzbierajmy sobie jeszcze tutaj ten dół. Tak, na pewno mięso kopacza tutaj jest jakaś pokrzywa jeszcze. Mięso kopacza to trzeba wszystko zbierać, słuchajcie. Trzeba wszystko zbierać, bo później się okazuje, że mi brakuje do potrawek, nie? Czemu tamten...
Czym?
Jak brakuje topór drwala? Przecież miałem.
Czym?
Co?
Czym?
Zepsuł mi się, czy co? Przecież dosłownie przed chwilą robi... Co tu się wydarzyło teraz? Gra mnie strollowała, czy co?
Jestem w szoku ogólnie. O, tak jest. Szaszłyki to chętnie. Szaszłyki dają stówę, więc to bardzo chętnie nawet bym powiedział. Dobra, zróbmy sobie te kretoszczury tutaj. Zróbmy sobie te kretoszczury. Bo one to na one hita powinny padać, dokładnie. A z nich to zawsze mięsko będzie, jakieś może inne rzeczy. W sumie nie wiem co innego, na pewno mięsko z nich będzie. O, są łój i skóra. O!
Nic tu nie ma.
O! A to już jest taki fajny ten. Taki fajny lucik. Tutaj jest mięso, polne jagody, nic więcej, dobra. Trzeba troszeczkę, słuchajcie, poczyścić te miejscówki. Poczyścić troszeczkę trzeba. Fajnie jest to, że poszliśmy w to łowiectwo, wiecie, jednak tak stwierdzam z czasem. O kurwa, niedźwiedź! O kurwa, niedźwiedź! No już trudno. Wywaliłem się na głupi ryj, ale nie na niedźwiedzia przynajmniej. Czy on za mną biegnie? Trochę tak. Trochę tak, dobra, spieprzamy tu do góry. Ej, jakbym znał to miejsce już. A nie, to jest druga winnica, bo tam byliśmy w winnicy Rity, to jest jakaś druga. Dobra, ale ja chciałem iść na tą królewską kopalnię, no. Ale nie sądziłem, że to będą takie... Skąd ten leśny ścierwojad się tu wziął? Przepraszam, tu przed chwilą nikogo nie było. Co ta gra mnie troluje? To jakiś dzik biega? Wściekły dzik! O kurwa! Co to jest kurwa za bydlak? Co to? Co jest? Co to było? Jak dzik w szyszkę wleciał we mnie, no. Dobra, trzeba spadać. Nie możemy dać się rozjechać przez niego. Łe! Puść mnie! Weź się tym kurwa dzikiem. Wziąłeś się, gnoju? No nie, nie wierzę w to, nie wierzę, kurwa, nie wierzę! Jak ja mam grać ślersko w tą grę, jak tu się takie rzeczy dzieją? Co ja mam z tym wściekłym dzikiem zrobić? Tak właściwie. Bo już wiemy, że go nie pokonam, nie?
Noż kurwa, puść mnie! Pomocy! Hilfe! Biją mnie! No i chuj. Dobra, jeszcze raz, spokojnie, bez nerwów. Bez nerwów, Gryfciu, spokojnie. Ja po prostu zamiast wbijać się tutaj na górę, powinienem uciekać stąd. Gdzie pieprz rośnie. No i ten dzik już za mną ogólnie. Kurwa. Pomocy! Pomocy! Pomocy, dziki mnie biją! Bierzcie go, bierzcie go! Kurwa. Zabiją go, czy on ich? Prędzej on ich chyba, co? Nie chciałbym farmera trafić. No i chuj, trafiłem. <laughs> No to... No ale chcę im pomóc, no. To ja na nich to sprowadziłem. Oj, shit. On za mną biegnie, on za mną biegnie. On się kurwa na mnie uwziął! Pomocy! Pomocy! Dzik mnie bije, pomocy!
Jedna cholerna bestia mniej.
Ja pierdolę. Masakra, ty.
Niczego tu nie znajdę.
Jakiś list gończy mamy wykonany teraz. Dzięki temu. Wow. Ale co się nerwów najadłem i stresu, to moje, nie?
O, moja głowa.
I tamten gościu wstał. Ten dzik go rozjechał, on wstał. Ale dobra, zlutowałem go sobie przynajmniej, więc nie ma tragedii. Winogrona chyba mamy od cholery jeszcze, nie? To nie będę tego zbierał. Ale te polne bestie tutaj bardzo chętnie się nim przyjrzę. Bardziej, że one są słabiutkie, więc... No dzisiaj? O, dziękuję. I tu w ogóle jest jakaś ta. Uuu. Pewnie na to będziemy mieć misję. W sumie można to od razu zrobić. Nie potrzebujemy misji do tego, żeby tam włazić. Gra mnie przekonała samym tym, że... Właśnie. Że widziałem polną bestię tylko w środku, więc nie ma tragedii. Tylko jedną? Tylko jedną? A, bo to dopiero początek widzę. I zwłoki tu są. A sok winogronowy to my znamy akurat. Winogrono. Tam słyszę nie leśne bestie, ale pełzacze.
A nie, może jednak leśną bestię. Znaczy polną bestię, przepraszam, bo leśna bestia też jest, ale akurat nie ten case. Ja myślałem, że to pełzacze będą, bo to tak głośno jak pełzacze. Dobra, wyjazd.
Niczego tu nie znajdę.
Już chyba nikogo więcej nie będzie, co? No i pięknie, słuchajcie. Przemiana w polną bestię. To mi się przyda, wątpię. Chociaż kto wie. Jakaś kusza. Lekka myśliwska kusza. No, szału nie będzie już, widzę. Szału nie będzie, ale można będzie ją sprzedać może. No, może będzie można ją sprzedać. Zobaczmy sobie tą kuszę. Ej, nie jest zła ogólnie. 3,5 stówki warta. Więc w sumie jakby ta nasza szefowa nam zapłaciła te 3,5 stówki, byłoby, no miodnie, mógłbym powiedzieć, miodnie. Byłoby dobrze. Byłoby wręcz bardzo dobrze. No ale dobra, jesteśmy na tej plantacji. Ja się tak zastanawiam. Tam winnicy, nie na plantacji, przepraszam, plantacja to... O Jezus. Czy ja tym Marvinem mógłbym troszeczkę bardziej szanować swoje życie? Bo to tak skaczę, spadam z wysokości. No nie jest to zbyt, myślę, że dobre. Dla jego kondycji i zdrowia przede wszystkim. Ale z drugiej strony, kto by się tak właściwie Marvinem przejmował? Kto by się tak właściwie Marvinem przejmował? Na pewno nikt się nie przejmuje Jornem, bo już dawno o nim zapomnieliśmy. Jeśli chodzi o fabułę. I tak widziałem też swoją drogą, że to jest jeden z wielu zarzutów, jeśli chodzi o kroniki Myrtany, że jednak ten Jorn bardzo idzie na plan boczny. I faktycznie tak jest, nie? Że my w sumie tak tego Jorna to tak, no gdzieś tam jest Jorn. Ale my to w sumie tego Jorna to tak traktujemy po macoszemu bardzo. Czy on jest, w tej fabule się gdzieś tam przewija, ale nie jest główną częścią tej fabuły, nie? Nie jest najważniejszy w tej fabule. A imo w sumie chyba powinien być, tak mi się wydaje. To jednak wiecie, brat jest, nie? Marvin taki dość rodzinny jest mimo wszystko. Więc to miałoby dużo, dużo sensu. Dobra, dawaj tego dzika jeszcze tu, chodź, chodź. Chodź, panie dzik, chodź. No i pięknie, ale jak expik leci fajnie. Obawiam się, słuchajcie też, że jak pójdę do miasta z tym wszystkim, co mam tutaj, to będziemy mega zarobasami, nie? To, że siana będzie mega dużo, to jest obawa i nie obawa w sumie. Z jednej strony się tego obawiam, z drugiej strony bardzo fajnie. Niech tak będzie, nie?
Ale się obawiam tego, że będę miał za dużo siana i nie będę wiedział, co z nim zrobić już. Choć podejrzewam, że mi to nie grozi. Ale nigdy nie wiadomo, nie? No każdy człowiek chciałby mieć tyle siana, żeby nie wiedział, co ma z nim zrobić. Musiałby się wtedy przynajmniej o nic martwić. No, puść mnie! O, no i git. A tak, no niestety trzeba harować, słuchajcie. Trzeba harować, no. Dobra, cyk. Tam jest ten jeden warg na górze. Ale mimo wszystko, że on jest jeden, to ja i tak nie będę go atakował, bo on mnie ma na dwa hity, nie? On mnie ma mimo wszystko na dwa hity, więc... No jednak mimo wszystko, no to nie dla mnie ta zabawa. A niebieski bez. Tam są szczury, więc to nie problem. Patrzę, czy tutaj coś jeszcze, bo tak przechodziłem. Ale nie, tu było po prostu obejście chyba tych krwiopijców, tak mi się wydaje. Ale tak się zastanawiam w ogóle, jaki jest sens na tym etapie, że są tak słabe moby w tym miejscu. Myślę, no jakby rozumiem, że one się nie skalują, nie? Jakby i że one zawsze były w tych miejscach takie, ale jestem tak daleko od Silbach, że się zastanawiam nad tym, jaki to ma sens, nie? Przecież wiadomo, że nie przyjdziesz tutaj na samym początku, to raczej już wbijając co nieco, mając jakiś tam ekwipunek. Bardziej, że no mówię, no to nie jest koło Silbach w zasadzie, nie? Od Silbach to jest mega daleko. I tym bardziej, że musisz na początku, że trzeba w zasadzie na początku pokonać te leśne ścierwojady, które są dużo mocniejsze, nie? Mimo wszystko. Które są mimo wszystko dużo mocniejsze, więc tak się kurna zastanawiam, jak to działa dokładnie. Dobra, podchodźmy do królewskiej kopalni, bo jesteśmy już. Jestem ciekaw, czy w ogóle mogę do niej wejść tak po prostu.
Jeżeli on nie
Muszę mieć jakiś glejt.
Zatrzymaj się!
mogę
O co chodzi?
O właśnie.
wbrew jego woli.
Dla takich jak ty nie ma przejścia, odejdź.
Ale dlaczego? Aha.
Nikomu nie jest.
Czyli pewnie muszę mieć tu misję, żeby tu przyjść. Tak przynajmniej podejrzewam, że muszę mieć tu konkretny cel. O, tu jest jakaś wioska na dole.
To rzeczywiście prawda.
Tu jest chyba przejście do tego klasztoru. Harpie pilnują klasztoru?
What? To nie miał być taki klasztor magów ogólnie, że mogę sobie tam przyjść i tego? Ciekawe, czy te harpie są na tyle mocne, jak tamta w mieście, co była. A one tak samo mocne są, no, czyli są gówno niemocne. Tylko trzeba w nie trafić i to jest główny problem.
Niczego tu nie czego plądrować.
Ale za to ładny expik z nich jest, nie? Za to ładny expik z nich jest. Witam panią harpię, witam. Oj, oj, oj. Gdzie ona jest? Ona spadła do wody? Jo. Topielec morski. No to już wiemy, że my tam za bardzo nie chcemy wchodzić. Ale tak się zastanawiam, jak my mielibyśmy tam niby przejść? I co to jest? To tutaj. To jest topielec morski i to coś. Tutaj na dole. Co to jest? Co to jest, kurna? Dobra, zapiszmy sobie, bo tu są leśne, więc może być różnie. Nie chciałbym mimo wszystko dostać na dziurę. Chodź tym leśnym, chodź. O, dostał. O, wow! Nice, nawet sprawnie poszło. Co to jest tam? Bo na nic przyjemnego to to nie wygląda ogólnie. Wow, ale mi ścięło ładnie. Nice. Kurna, musiał mnie trafić tym ścierwojadem, a idź pan w pizdu.
Nic tu nie ma.
Plus jest taki, że goniec Araxos jest na górze, więc będziemy mogli się teleportować gdziekolwiek.
Niczego tu nie znajdę.
A na pewno nie będziemy chcieli tu zostać, no bo tutaj nic nie ma, nie? Choć liczyłem na to, że będzie coś więcej. Ale tutaj nic nie ma. Więc pewnie sobie wrócimy do miasta po tym, bo polowanko w sumie można by było w pewnym sensie uznać za... Krab to jest! Chciałbym zobaczyć, jak mocne są te kraby. Najpierw im trzeba jakiś damage zadać. Dobra, zejdźmy sobie w dół. Bo i tak będę chciał tu zejść z gościem pogadać, więc to nie jest problem. I teraz tak. Zejść z gościem pogadać. Ale zanim zejdę z nim pogadam, to trzeba by było coś zjeść.
Zapisać. Jeszcze raz. Bo ja nie wiem, co to jest za ziomek, nie? I to przewoźnik jest. Okej. Otwierana muszla. O, tu ryby leżą. O, zajebiście. Rybki i muszle za free, no to o to chodzi właśnie. O to chodzi. To tak to oby częściej. Pytanie, jak mocne są te kraby, kurna. Mocne. Mocne fest są. Pałką to ja ich nie pokonam, no. Dobra, to już wiemy, że są mocne fest. I tam nie ma sensu iść, tym bardziej, że tam jest jeszcze ten topielec morski, który też jest mocny fest. Też jest mocny fest. A, nie zapisałem po tym, jak te ryby zebrałem. No dobra, trudno. Bierzmy jeszcze raz. Nic się nie stanie. Całe szczęście to nie trwa długo. A co ten przewoźnik ma dla nas? W sensie, czy jakąś misję ma? Czy później będziemy mogli skorzystać z jego usług na przykład i gdzieś się tepnąć? To jest dobre pytanie. Na pewno wokół jego chaty to zbyt wiele rzeczy nie ma. To na pewno zbyt wiele rzeczy nie ma. Dobra, zapiszmy sobie. Podejdźmy pogadać. Witaj, przewoźniku.
Ej, ty!
A, aha, czyli ja się mogę... Okej. Ja się mogę stąd po prostu zabrać i tyle. Dobrze wiedzieć w sumie. No, czyli nawet nie muszę na górę wchodzić do tego, do gońców Araxos. Tylko od razu pyk i tyle. On idzie spać, czy on tutaj tak siedzi cały czas? On tu tak siedzi cały czas. Mogę zabrać te rzeczy i on się nie pogniewa? Chyba się nie pogniewa. Zobaczymy, jak będzie, jak będę kufer otwierał. Prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo. O. No, za dużo rzeczy to tu nie było. No i okej, no to dobra, no to przynajmniej wiemy, jak to wygląda ten temat. Wiemy też, że klasztor jest opuszczony w zasadzie, przynajmniej tak wygląda na opuszczony. Tak wygląda na opuszczony. No nie wiem, jak mieliby im tam dostarczać rzeczy, chociaż kto wie, może drogą morską. I tym sposobem, nigdy nie wiadomo, ale miejscówka jest naprawdę, naprawdę fajna, więc tutaj trzeba będzie, słuchajcie, jeszcze parę razy pewnie pochodzić. W sensie może nie tutaj, tylko ogólnie jakby wokół całej wyspy. Się przejść troszeczkę, pozwiedzać, bo tak to cały czas te misje robimy, cały czas tego, mało eksplorujemy, a chciałbym też poeksplorować troszeczkę. Natomiast słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Pamiętajcie o subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam was do kolejnych odcinków. Na razie, no i cześć.